Na Festiwalu Mediów Człowiek w Zagrożeniu za nami kolejna projekcja konkursowego reportażu, a przed nami rozmowa z jego autorką, dziennikarką telewizji Polsat Małgorzatą Frydrych. Dzień dobry, pani Małgorzato.
Witam. Witam serdecznie.
Dzielą mieszkanie, nie mogą ze sobą wytrzymać. To przejmująca historia mamy pana Roberta, pani Krystyny i jej syna. Przez cały czas, kiedy oglądałem reportaż, towarzyszyło mi jedno właściwie pytanie. Czy w tym domu jest miłość? Czy gdziekolwiek tam są dobre uczucia?
Z mojej oceny, po pierwsze dalej mieszkają razem, więc no dalej ten koszmar trwa, ale mam nadzieję, że w reportażu widać było, że mama tego syna mimo wszystko kocha, że ona zastanawiając się, bo też jej jest tam ciężko, bo jest prowokowana, też jest chora, to ona na moje pytanie, czy chciałaby już osobno mieszkać, mówi, że ja nie jestem taka egoistyczna, mówi, to zależy, co syn powie. Więc wydaje mi się, że matka absolutnie dalej syna kocha. Co do uczuć pana Roberta, nie wiem, nie wiem, absolutnie nie wiem, bo to on do nas napisał do redakcji, powysyłał te wstrząsające filmiki. Na początku, zanim, no, obejrzałam filmiki, tak, rozmawiałam telefonicznie długo z panem Robertem, no i nie widząc jego mamy, no, obraz kreował się dość niefajny, prawda? Mamy, wchodząc do tego mieszkania, zanim żeśmy zaczęli nagrywać, zanim cokolwiek zaczęliśmy robić, jak zawsze zaczęłam rozmawiać z jednym i z drugim bohaterem. No i po paru minutach zastanawiałam się, kto tu powinien ten list do tej naszej redakcji napisać i kogo tu trzeba będzie bardziej ratować. Ale to już jedyne, na czym mi zależało, to żeby nie było mojego komentarza żadnego, żeby to, żebyście to państwo sami zdecydowali, kto tu w gorszej sytuacji jest i dalej jest, niestety.
Zastanawiało mnie użycie, bardzo, bardzo dobre, trafne użycie tych filmików. I czy, czy pani Krystyna oglądała te filmy? Czy ona wiedziała, jak, jak próbuje syn ją przedstawić, tak?
Tak, pani... Jakie one są? Tak, bo ja oczywiście absolutnie bez zgody pani Krystyny, bo nie jest to osoba ubezwłasnowolniona, jest to po prostu osoba, która choruje, głowa może wysiąść jak każda inna część ciała i to jest absolutnie dla mnie jasne, logiczne i chciałabym, żeby było logiczne dla wszystkich, że to jest jeden z naszej części ciała, które może wysiąść.
I pani Krystyna, no w tych filmikach słysa, słychać, nagrywasz mnie, nawet jak tą pupę pokazuje, to ona doskonale wie, że jest nagrywana, bo ja ją o to pytałam. I to, to jak zadaję pytanie, ale wie pani, że tam pani się czasami no, zachowuje dziwnie. I ona taka, no wtedy już zaczęła być wzruszona. Jakby panią tak prowokowano, to pani już na nic nie zwraca uwagi. Chciałaby pani tylko tyle, żeby się od pani odczepiono. I to akurat jest mi bardzo bliskie. <laughs> Naprawdę, ja też tak sądzę.
Bardzo ciekawie też pani poprowadziła w reportażu narrację, bo dopiero po pewnym czasie dowiadujemy się, że problemy zdrowotne, bardzo poważne, ma też pan Robert. No i zacząłem się bardziej zastanawiać, czy większym problemem dla pana Roberta jest wózek, czy również problemy psychiczne, bo on o tym otwarcie mówi.
No, wie pan, otwarcie to pan Robert musiał się przyznać do tego, dlatego że jego mama, ja specjalnie zaczęłam rozmawiać najpierw z mamą i nagrywać rozmowę z mamą, dlatego że im dłużej tam przebywałam, to miałam wrażenie, że to właśnie pan Robert coś tu ukrywa i czegoś mi nie mówi. No więc ja zadaję pytanie, mama mówi, że pan też ma problem. No i wtedy wyszło, że pan Robert jest uzależniony od leków, które cały czas ma przepisywane przez pana doktora. To jest dla mnie w ogóle coś niewyobrażalnego. No i, no i po prostu tak sobie trwają. Jeden ma problem, drugi ma problem, ale ja mam wrażenie, że gdyby pani Krystyna miała spokój, to ona by była w znacznie lepszej formie. Z drugiej strony nikt chyba już nie jest w stanie, bo ja powiedziałam panu Robertowi wprost, panie Robercie, ale pan się staje coraz bardziej roszczeniowy. Panu już nic nie, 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 nie pasuje, chce pan coraz więcej. Moim zdaniem on wymaga zamkniętego leczenia odwykowego od tego leku. I tylko tyle. I oni się potem ma, może dogadają, nie wiem.
Bardzo zmyślne ujęcie, kiedy pan Robert siedzi, a na pierwszym planie widać właśnie tę stertę leków, z kolei w tle komputer, on też mówi o tym, że moje życie jest wirtualne.
Nie wiem.
I od razu sobie pomyślałem, że w dzisiejszych czasach wiele z nas może przeżywać w domu, może nie tak silne, ale jednak dramaty. Jesteśmy zamknięci przez pandemię.
Ojej, to co się będzie działo moim zdaniem, bo ja socjologiem z wykształcenia jestem. Po pierwsze dziękuję w imieniu operatora Artura Dzierżby, bo to jego ujęcie i, i jego pomysł na zdjęcia i, i, i jego zasługa. Sama przecież nigdy nie robię reportażu, jest jeszcze montażysta, jest jeszcze dźwiękowiec, więc to jest normalne. Myślę, że będzie się działo, będzie się naprawdę działo z nami coś, coś niefajnego, dlatego świat się zmienił moim zdaniem już raz na zawsze. Absolutnie. Relacje międzyludzkie, ja na przykład jeżdżę dużo po Polsce, obserwuję, no bo robię reportaże, my, my normalnie pracujemy, ale mnie przeraża to, że jeżeli ktokolwiek, nie wiem, zasłabnie z powodu cukrzycy, z powodu czegoś, sama miałam taki przypadek, nikt nie chce podejść, bo się boi. Czyli teraz najzwyklejsze nasze potknięcie, Upadek z powodów po prostu różnych, no może powodować, że nikt nie ruszy z pomocą. I to jest dramat dla mnie.
Czyli też może się nie udać pomóc Robertowi i Krystynie, bo nawet jeśli oni zostaną rozdzieleni i, i, i zakładam, że któryś z nich może trafić do, do zakładu, nawet zamkniętego, no to nikt nikogo teraz nie przyjmie.
Znaczy,
Patowa sytuacja.
tak. Absolutnie nikt nikogo nie przyjmie. Myślę, że, że gdyby pan Robert trafił na to odwykowe leczenie i go ustawiono, to oni nie trafią, bo, bo pani Krysia jest w, w tej remisji, ona jest leczona, przyjmuje, chodzi na tą terapię dzienną. Problem polega na tym, że to by się już dawno mogło wydarzyć, żeby oni byli razem, ale obok siebie, czyli też osobno, czyli w dwóch mniejszych mieszkaniach, ale tu jest niewydolność państwa, bo pan burmistrz też chce pomóc, tylko mieszkanie jest własnościowe pani Krystyny. A pani Krystyna raz mówi, że chce sprzedać, raz mówi, że nie chce sprzedać. I ta decyzja nie jest jednoznaczna. I ja pytałam burmistrza, ale jakby tak miesiąc poczekać i no, decyzji pani Krystyna nie zmienia, to co? On mówi, no tak się nie da, dlatego że, że ta, te osoby nie czekają miesiąc, to zazwyczaj szybciej zmienią decyzję, więc tu, tu wszyscy mają ręce związane.
No ja trochę bym próbował wytłumaczyć panią Krystynę, bo kocha swojego syna. Zaryzykuje jednak.
Ale ja też.
I więc też to, to jest takie naturalne, że skrajność nawet najbardziej destrukcyjna dla nas, ale oswojona, ta nasza, jest, jest właśnie nasza. My się już jej nie boimy. My umiemy się z tą skrajnością, znamy instrukcję obsługi, a to nieznane powoduje większy lęk i strach, a w tym wypadku to ta wyprowadzka od syna.
Absolutnie, no to pani Krystyna na moje pytanie, czy chciałaby mieszkać osobno, ona, ona wszystko uzależnia od tego, co powie syn. Syn znowu mówi, nie wiem, czy sobie dam radę, czyli tak jak pan słusznie zauważył. Mają piekło, ale piekło y, oswojone, a potem nie wiedzą, co, co dalej. Także no, ja staram się nie, staram się w ogóle nie zabierać, nie stawać po żadnej stronie, ale zgadzam się z panem, że ja też bym chciała, żeby to pani Krystyna większy spokój miała.
Gdzieś pan burmistrz, zakładam, chce pomóc, ale zakładam też, że na którymś etapie życia tych ludzi, pani Robert, pana Roberta i pani Krystyny, państwo ich przegapiło, że ktoś gdzieś nie pomógł.
Oczywiście. No oczywiście, bo musiałby się stać dramat, to wtedy by ruszono. Oczywiście, że tak. Jeżeli oni się tylko, a nie robią y, jakieś awantur na korytarzu, nikt nie zgłosi i jest to piekiełko w domu, no to oczywiście, że tak. No komu to przeszkadza, że z sąsiadów, z państwa, komukolwiek. MOPS wiedział o tej tragedii, znaczy o tej sytuacji, bo oni są pod opieką mopsu, no ale w momencie, kiedy przychodzi MOPS, no to wszystko jest grzecznie, pani Krysia nic nie mówi, pan Robert mówi, że wszystko jest okej, a potem oczywiście rodzina tam pani Krystyny pisała, że to, to nie jest okej. No tam, no, no, no tam wszyscy próbowali pomóc, no ale myślę, że to jak to tak często w naszym kraju, do momentu, dopóki nie stanie się tragedia, no to jakoś się nie da pomóc i to jest przerażające.
Mam nadzieję, że nie przeklnie mnie pani za to pytanie, ale e, e, czy pani Krystyna nie obawiała się kamery, że o, Robert nasłał telewizję na mnie teraz?
Dlaczego mam pana przekląć? To jest pytanie absolutnie kapitalne i wie pan co, właśnie ja przychodząc tam, zresztą, bo rozmawiając z panem Robertem, ja mówię, przepraszam, ale jak ja wejdę do waszego mieszkania, jak się mama nie zgodzi? To jest mieszkanie mamy, a ja bez mamy nie będę z panem rozmawiała i nie będę pana orędzia wysłuchiwała, bo nie na tym polega moja praca. I ku mojemu zaskoczeniu nie bała się w ogóle, z uśmiechem mi przyjęła, yy, patrzy, jest kamera, nie musiałam specjalnie tu tłumaczyć, no bo to nie jest tak, jak ludzie myślą, no, no, no choroba psychiczna to nie, kobieta nie trybi, co, co to jest i w, co, w jakim celu żeśmy przyjechali. Nie, w ogóle nie.
Znaczy bardziej mi chodzi, bardziej mi chodziło o to, że wcześniej była nagrywana przez syna i to był jakiś element, e, prawda, walki, przepychanki psychicznej w domu.
Przyjęła nas
I, i teraz syn na, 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 jakby
nasłał, tak, w cudzysłowie.
nasłał telewizję, która okazuje się, że próbuje pomóc, bo domyślam się, że ma pani kontakt cały czas z Krystyną.
Tak, a przede wszystkim mam kontakt z mopsem, bo cały czas próbujemy tę sprawę rozwiązać, czyli, no ale teraz w dobie pandemii to na żadne leczenie pan Robert nie pójdzie. No mógłby, jakby był pewno plusowy, to by go leczyli na koronę i może i na, ale ponieważ są zdrowi, to po nich nie wychodzą nigdzie też, to mam, mam i z nimi, a przede wszystkim mam kontakt, znaczy z panem Robertem już nie ma, bo nie mam, bo mnie nie lubi. Teraz już mnie nie lubi, bo miałam załatwić tak, żeby matkę wysadzić z, z mieszkania, a nie załatwiłam <laughs> nic, wręcz teraz <laughs> lekarze przychodzili jego badać. No i, to, i tak to jest teraz, i tak tam trwają.
Ale rozumiem, że, że jest nadzieja na rozwiązanie tej sytuacji.
No tak. No tak. Ja myślę, że jak pan Robert by trafił na ten odwyk, to, to się uspokoi, bo pani Krysia rzeczywiście tego syna kocha, nikt jej nie będzie mówić, jak ma kroić cebulę, czy w większą kostkę, czy w mniejszą kostkę, jak ma ubijać kotleta, czy, czy z prawej strony, czy z lewej strony, więc no to ma szansę, ale moim zdaniem to najpierw musi sobie pomóc pan Robert, Dlatego, że pani Krystyna jest cały czas pod opieką specjalisty, bierze, przyjmuje leki, chodzi na terapię, chodziła na terapię te dzienne takie, gdzie tam wyszywali, coś robili. To, to miła kobieta, ciepła, jak ja siedziałam koło niej, ja przede wszystkim wyczuwam bardziej niż widzę. <laughs>
Bardzo ślicznie dziękuję za tę krótką rozmowę i przejmujący reportaż.
To ja dziękuję.
Naszym gościem była Małgorzata Frydrych.
Dziękuję bardzo.